Kilkadziesiąt godzin dzieli nas od bardzo ważnego meczu pomiędzy Orłem Stanica i Victorią Pilchowice. Natomiast zanim porozmawiamy o tym spotkaniu, chciałbym wrócić do tego, które już za nami. Szczególnie do tego ostatniego z Quo Vadis Makoszowy, bowiem przebieg tego spotkania był niecodzienny. Przegrywaliście 0-3, wygraliście 4-3. Jak ty jako zawodnik możesz ocenić te wszystkie wydarzenia na boisku w tym i w tych poprzednich meczach, bo też musieliście odrabiać straty?
Tak, dokładnie. Szczerze powiedziawszy, ten mecz z Quo Vadisem na pewno na długo zapamiętam, bo sam przebieg był niesamowity. No, po 8 minutach tak naprawdę przegrywaliśmy 2-0. Następnie kolejna bramka dla przeciwników, już było 3. Na pewno ważnym tutaj momentem kulminacyjnym była bramka na 3-1 w sumie w doliczonej minucie pierwszej połowy. Później gdzieś tam uwierzyliśmy w to, że jest szansa w ogóle wygrać. I no co, padły te trzy bramki i wygraliśmy, cieszyliśmy się po meczu. Na pewno cechuje nas wiara w to, że możemy zawsze, no mamy potencjał na pewno w drużynie. Jesteśmy w stanie tutaj na pewno w tej lidze z każdą drużyną wygrać. I właśnie te poprzednie dwa mecze z Kleszczowem i z Paczyną też to pokazały, że przegrywaliśmy w pierwszej połowie, a mimo wszystko odnieśliśmy zwycięstwo.
Warto zaznaczyć, że te 4 bramki w ostatnim spotkaniu to są twojego autorstwa. Powiedz mi, jakaś taka jedna... Już wspomniałeś o tej, która dodała wam wiarę, że można jeszcze z tego wyniku wyciągnąć zwycięstwo.
Tak, tak.
Natomiast jakaś taka jedna szczególnie utkwiła w pamięci?
No na pewno ta ostatnia, no, w 90 minucie strzelić na 4-3, gdzie jest ta euforia rzeczywiście drużyny. Kiedy się rzucają na ciebie, to na pewno są chwile, na które długo zapamiętam. No.
Wspominamy 4 bramki w Makoszowach, natomiast to nie są jedyne 4 bramki strzelone przez ciebie w bieżących rozgrywkach. Takich meczów były trzy takie spotkania, tak?
Tak, dokładnie, tak, no.
Skąd ta skuteczność, powiedz mi? Może jest ktoś w drużynie taki, który właśnie więcej bramek pada po akcjach indywidualnych, po strzałach z dystansu, czy po dograniach od kolegów? Jak to wygląda?
Ogólnie no, nie ma co też ukrywać, że połowę z tych bramek, co strzeliłem, to były rzuty karne. Rzeczywiście, ale no, na pewno mam tutaj chłopaków, którzy mi pomagają w strzeleniu tych bramek i to też właśnie się przyczynia do tego wszystkiego.
Przejdźmy do tego, co nas czeka, czyli najbliższa sobota i mecz derbowy. Victoria Pilchowice tutaj przyjeżdża. Pamiętasz to, co działo się w tej pierwszej rundzie w Pilchowicach?
Tak, oczywiście. Wygraliśmy tam 3-1. Też zdarzyła się sytuacja, gdzie uderzałem ten rzut karny.
Co mogę powiedzieć? No, na pewno to będzie ciężki mecz, bo wiem, że Wiktoria się wzmocniła, ale też jestem pewny, że tutaj będą mieli, wydaje mi się, ciężej, bo to jest nasz teren tak naprawdę i no, liczymy na to, że na pewno wygramy i będzie ten awans, bo nie ma co ukrywać, jest to mecz o awans.
W tej chwili trzy drużyny walczą o awans i wszystkie trzy z naszej gminy, z gminy Pilchowice. Pierwsze miejsce na razie Wilki Wilcza, drugie wasz najbliższy przeciwnik z Pilchowic i na trzecim wiadomo, że tylko dwie drużyny będą mogły cieszyć się z tego awansu.
Tak.
Taki twój scenariusz na to zakończenie sezonu. Według ciebie jak ta klasyfikacja będzie wyglądać?
No wydaje mi się, że w lidze najlepszymi zespołami jesteśmy my i Wiktoria mimo wszystko, ale no Wilcza też bez przyczyny nie jest na pierwszym miejscu. No ja nie ukrywam, gdzieś tam te 5 punktów przewagi Wilczej na pewno daje im większy komfort, ale wydaje mi się, że mimo wszystko na końcu do A-klasy awansuje Wilki Wilcza i Orzeł Stanica. Tak mam nadzieję przynajmniej. I wierzę.
Zobaczymy, czy ten plan się sprawdzi i czy rzeczywiście ta końcowa klasyfikacja tak będzie wyglądać, a tymczasem gdybyś mógł w kilku słowach, w kilku zdaniach zaprosić kibiców na to sobotnie spotkanie, to jak byś to zrobił?
No na pewno taki krótki komunikat do zawodników z Wiktorii. Tanio skóry nie sprzedamy i szykujcie się na ciężką batalię, bo my chcemy wygrać ten mecz i udowodnić na pewno wszystkim tutaj kibicom, że zasługujemy na ten awans.
Dziękuję, do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję.